Cześć, nazywam się Magdalena Durasiewicz, jestem trenerem personalnym i doradcą żywieniowym. W branży fitness pracuję od 2010 roku i zajęłam trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie na trenera roku. W dzisiejszym nagraniu porozmawiamy sobie o tym, czy warto odchudzać się stosując gotowe cateringi dietetyczne, czyli o tym, jakie są plusy i minusy właśnie takich rozwiązań. Zanim jednak zaczniemy, bardzo proszę Cię o zasubskrybowanie kanału i naciśnięcie dzwoneczka, tak żebyś była powiadomiona o kolejnym wideo. Tak więc zaczynamy. Jakiś czas temu, kiedy w moim życiu zawodowym było naprawdę dużo się działo, postanowiłam skorzystać właśnie z takiej firmy dietetycznej. Akurat firmą, na którą się zdecydowałam, to była firma Ewy Chodakowskiej i o tej jakby firmie, o tym cateringu będę dzisiaj rozmawiać. Coraz więcej moich podopiecznych pyta mnie o to, czy takie rozwiązanie jest korzystne. Tak więc decydując się właśnie na taki gotowy catering, również brałam to pod uwagę, żebym ja jako trener personalny mogła się do tej sprawy odnieść i żebym mogła w odpowiedni sposób doradzić moim podopiecznym. Tak więc zacznę dzisiejsze nagranie od plusów cateringów dietetycznych. Więc pierwszym i niekwestionowanym plusem, z którym się na pewno ze mną zgodzisz i który powoduje, że większość ludzi w ogóle decyduje się na takie rozwiązanie, to jest niesamowita oszczędność czasu. Ja do dzisiaj pamiętam te piękne poranki, kiedy wstawałam rano i na wycieraczce czekało na mnie piękne pudełeczko z gotowym jadłospisem, z gotowymi posiłkami na cały dzień. Więc niesamowita oszczędność czasu. Jeżeli akurat na przykład decydujesz się na catering dietetyczny, ponieważ chcesz się odchudzać, no to odchodzi Ci czas na to, żeby na przykład pójść do dietetyka. Ale to jest akurat i plus, i minus. Odchodzi Ci czas, żeby w ogóle myśleć o tym, co Ty masz ugotować, tak? To jest czasami coś, co zabiera nam najwięcej czasu. Odchodzi Ci jechanie do sklepu, robienie zakupów, przyrządzanie jedzenia i ta cała otoczka z tym związana, więc niesamowita oszczędność czasu. Pierwszy punkt, najważniejszy według mnie. Drugi to jest to, że zawsze czeka na Ciebie zdrowy posiłek i to jest niezwykle przyjemne. Nie wiem, czy kojarzysz taki scenariusz, ja taki scenariusz świetnie kojarzę, kiedy jestem cały dzień w pracy, następnie wracam do domu, jestem głodna, zmęczona i jeszcze czeka mnie na przykład przygotowanie obiadu i wtedy na przykład jestem, ponieważ jestem już bardzo głodna, to zanim oczywiście przyrządzę ten obiad, to zdążę już kilka rzeczy zjeść. A tutaj, jeżeli masz gotowy catering, to ta sprawa w ogóle Cię nie interesuje, bo nawet prawdopodobnie nie wrócisz głodna do domu, bo będziesz miała już te posiłki przygotowane i zjesz je wcześniej. Więc to jest też bardzo duży plus. Kolejny plus jest taki, że akurat Ewa Chodakowska deklaruje, że Jej catering jest przygotowywany we współpracy z dietetykami klinicznymi, tak więc jest on świetnie zbilansowany zarówno pod kątem makroskładników, czyli odpowiedniej ilości białek, tłuszczów i węglowodanów, odpowiedniej kaloryczności, którą oczywiście możesz sobie indywidualnie dopasować. Oraz co jeszcze? Oczywiście odpowiednie też ilości mikroskładników, tak? Czyli witamin, składników mineralnych. Samodzielnie jest to na pewno trudniejsze, żeby coś takiego skomponować. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o plusy. Teraz przejdę do minusów. Najważniejszy minus według mnie jest taki, że nie powinno się według mnie w ogóle zabierać za korzystanie z cateringu dietetycznego, jeżeli nie masz świadomości zdrowego odżywiania. Innymi słowy, jeżeli nie potrafisz się sama samodzielnie dobrze odżywiać, nie masz wyrobionych nawyków żywieniowych. Jeżeli nie masz takiej bazy, nie wiesz, co jest zdrowe, co jest niezdrowe, jak to ugotować to śniadanie, jak przyrządzić obiad, to będzie Ci naprawdę trudno w momencie, kiedy ten catering dietetyczny się skończy. No zakładam, że decydujesz się na jakiś dłuższy okres czasu i inwestujesz w to naprawdę spore pieniądze, bo tydzień chyba, czy 5 dni takiego cateringu to jest około 300 zł bodajże, to jest około 60 zł za dzień. Więc jeżeli decydujesz się, że inwestujesz w swoje zdrowie i swoje odchudzanie takie duże pieniądze, to musisz zastanowić się nad tym, co Ty będziesz robić pod kątem jedzenia, jeżeli skończy Ci się ten catering. No zakładam, że nie będziesz się odżywiać za pomocą cateringu przez całe życie. No jeżeli będziesz się odżywiać za pomocą cateringu przez całe życie, no to to nie ma znaczenia. Ale jeżeli traktujesz taką opcję tymczasową, a nie masz wyrobionych zdrowych nawyków żywieniowych, do tej pory odżywiałaś się kiepsko, spożywałaś posiłki kompletnie nieprzemyślane, bezwartościowe, śmieciowe jedzenie, nie wiem, gotowe, jakieś fast foody, słodycze, bułki i tak dalej. Nagle wchodzisz na świetną, zdrową dietę, to już teraz zastanów się, co Ty zrobisz, jak ten Twój catering dietetyczny się skończy i wrócisz do swoich starych nawyków żywieniowych, bo przecież nie masz swoich dobrych nawyków żywieniowych wyrobionych. Więc to jest bardzo duży minus. Znam takie osoby, które korzystały z gotowych cateringów, były zadowolone, ale nie miały zdrowych nawyków żywieniowych i w momencie, kiedy przestały korzystać z usług tych firm, to wróciły do starej wagi, ponieważ nie miały dobrych nawyków żywieniowych. Więc to jest według mnie największy minus. Największy minus. Oczywiście względy finansowe również, tak jak wspomniałam, jest to duży koszt. Weź też pod uwagę, że jeżeli wybierasz opcję bardzo głupią, ale jeżeli wybierasz taką głupią opcję, że bierzesz tylko 1000 kalorii na dzień, no to jesz bardzo mało, a płacisz bardzo dużo. Jest to totalnie nieekonomiczne rozwiązanie. Kolejny minus, a może jeszcze wrócę na momencik do tego pierwszego jeszcze.
Zakładam, że może niesłusznie, ale zwykle jednak, jeżeli ktoś decyduje się na taki catering, to decyduje się na to, że będzie to robił przez dłuższy czas. Na przykład, no, teoretycznie, jeżeli chcesz schudnąć, no to nie zrobisz tego w 5 dni, tylko bardziej w 50 dni, jeżeli już, więc raczej jest to taki długoterminowy wybór. Natomiast ja na przykład czasami, jeżeli na przykład jadę na jakieś szkolenie, to ja decyduję się na taki catering, ponieważ wtedy na tym szkoleniu skupiam się tylko i wyłącznie na nauce, nie myślę o tym, że muszę coś przygotować, ugotować i kupić na przykład w czasie przerwy, więc to się fajnie wtedy sprawdza, ale to jest tylko wtedy, kiedy mam na przykład 1-2 dni i moje akurat nawyki żywieniowe są dobre, więc ja nie mam takich obaw, że rozleniwię się, nie wiem, nie będę wiedziała, w jaki sposób zdrowo się odżywiać po zakończeniu właśnie tego cateringu, więc to jest to. Kolejna rzecz, musisz wziąć pod uwagę, że coś Ci może w tym cateringu nie smakować. Ja też miałam takie posiłki, które mi nie smakowały, mimo całej sympatii i szacunku do Ewy Chodakowskiej. Żadna firma cateringowa nie jest w stanie skomponować takich posiłków, które smakowałyby wszystkim. To jest po prostu nie do zrobienia. Tak więc weź to pod uwagę, że nie wszystko Ci będzie smakować. Ja na przykład nie lubię pomidorów, a w tym cateringu, który miałam, to w 3 posiłkach dziennie były pomidory i to jeszcze były pomidory koktajlowe, których nie cierpię. Więc no tak to wygląda. Bywały też takie posiłki, które mi w ogóle nie smakowały, więc teoretycznie miałam gotowe tam 2000 kalorii na dzień, ale w praktyce było to tak, że byłam głodna albo musiałam jeść na siłę, bo coś mi tam nie smakowało. Jeżeli jesteś osobą, która nie jest wybredna i generalnie nie ma dla Ciebie takich rzeczy, których nie zjesz, to prawdopodobnie możesz to olać i to nie jest punkt o Tobie. Kolejna rzecz to jest taka, że bywałam głodna na tej diecie. Wynikało to z tego, po pierwsze, z tego, co przed chwilą powiedziałam, że nie wszystko mi smakowało, ale również z tego, że nie wszystkie posiłki według mnie były dobrze zbilansowane i skomponowane. Dużo śniadań było na słodko, czyli jakieś tam owsianki, kasze jaglane z owocami. Ja nie przepadam za bardzo za słodkimi śniadaniami, one też mnie nie sycą zbyt długo, więc to się u mnie za bardzo nie sprawdziło. Myślę, że u wielu osób również się to nie sprawdzi, bo zaczynanie dnia od dużej ilości cukru, dużej ilości węglowodanów dla wielu osób będzie niekorzystne. Kolejna rzecz to jest to, że oczywiście cateringi dietetyczne w większości przypadków zakładają koncepcję jedzenia 5 małych posiłków w ciągu dnia. Ja akurat nie stosuję takiej zasady, ja jem raczej 3 duże posiłki w ciągu dnia i jedną przekąskę ze względu na tryb pracy, jaki prowadzę. Więc no oczywiście tutaj to nie miało znaczenia, bo miałam te posiłki przygotowane, więc to nie miało w ogóle wpływu, ale akurat 2 posiłki z tego cateringu były posiłkami takimi przekąskowymi, powiedziałabym. Jeden to był zawsze jakiś koktajl i to też nie było dla mnie dobre rozwiązanie, bo ja nie potrafię się najeść koktajlem. Wypijałam koktajl, no i Ani się tym nie najadłam, a tylko podrażniłam żołądek, więc oczywiście to można obejść i na przykład dodać koktajl do jakiegoś innego posiłku i stworzyć 4 czy 3 posiłki, no ale wtedy już nie mamy tej koncepcji 5 posiłków w ciągu dnia, która tak na marginesie w ogóle nie jest nam potrzebna. Nie musimy jeść 5 posiłków, żeby schudnąć i być zdrowym. Kolejna rzecz to jest to, że uznałam, że to nie jest aż taki duży minus, więc powiem o tym na końcu. To było to, że ja akurat na przykład nie spożywam produktów pszennych, ograniczam nabiał, nie wszystko jem, niektóre produkty odrzucam w mojej diecie i tutaj raczej było tak, że u Ewy na dzień dzisiejszy, nie wiem jak będzie kiedyś, były i produkty pszenne, i produkty nabiałowe. Nie jest to dla mnie duży minus, ponieważ w tej chwili na rynku jest tyle firm cateringowych, że na pewno znajdziesz jakąś, która będzie Ci pasować pod tym kątem. Mamy ogromny wybór i coraz więcej jednak firm decyduje się na cateringi, na przykład bez glutenu, bez produktów nabiałowych i tak dalej. I ostatnia rzecz, która jest ogromnym minusem, ale dam ją na samym końcu, ponieważ nie jest związana z kwestiami żywieniowymi, to jest ogromna, dosłownie ogromna ilość plastiku, która pozostaje właśnie po takich gotowych posiłkach. Tego jest mnóstwo, ponieważ dokładnie każdy posiłek jest zapakowany w plastikowe opakowanie. Ja korzystałam sama z tego cateringu, ale jeżeli jesteś na przykład z kimś, mieszkasz z kimś i korzystacie na przykład we dwójkę z tego, no to to się naprawdę już robi ogromna góra śmieci. Prawdopodobnie jest opcja, że to się zmieni. Myślę, że wiemy wszyscy, jaka jest sytuacja na świecie, że jest coraz gorzej. Pewnie firmy cateringowe również nad tym pracują. Natomiast na dzień dzisiejszy jest to według mnie naprawdę duży minus. Ilość plastiku była porażająca. I myślę, że to jest wszystko, o czym dzisiaj powiem. Jeżeli prawdopodobnie jak się wyłączę, to przypomni mi się, że być może czegoś zapomniałam, ale już trudno. Jestem ciekawa, czy Ty korzystałaś z takiego rozwiązania, jakim jest catering dietetyczny, jakie masz swoje doświadczenia, podziel się z nimi ze mną w komentarzu. Jeżeli podobał Ci się film, to proszę zostaw mi łapeczkę w górę, podziel się tym filmem z osobą, której Ci zależy. Zasubskrybuj kanał, żebyś była na bieżąco, a jeżeli interesuje Cię temat odchudzania, to napisałam e-booka 5 powodów, przez które wciąż nie możesz schudnąć i link do tego e-booka znajdziesz pod spodem. Ściskam Cię, widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia.